Wstrząsający wieczór w Pszczynie. Około godziny dwudziestu doszło do poważnego pożaru budynku mieszkalnego przy ulicy Dobrawy. Burmistrz miasta, Dariusz Skrobol, przekazał dramatyczną wiadomość. Jedna osoba nie żyje, a kolejna z ciężkimi poparzeniami trafiła do szpitala. Trzy kolejne osoby zostały przebadane na miejscu przez ratowników. W płonącym budynku panowało ogromne zadymienie, a strażacy, po informacjach od świadków, że w środku mogą znajdować się ludzie, rozpoczęli intensywne przeszukiwanie mieszkania. Jedną osobę udało się ewakuować i przekazać pogotowiu, jej stan określono jako bardzo poważny. Niestety, po kilkunastu minutach akcji odnaleziono ciało mężczyzny, którego obrażenia uniemożliwiały podjęcie jakichkolwiek działań ratunkowych. Na miejscu działało dziewięć zastępów Straży Pożarnej, służby kryzysowe, Straż Miejska oraz O P S. Mieszkańcy budynku zostali ewakuowani, a gmina zapewnia im lokale zastępcze. W tym samym mieszkaniu znaleziono również butlę z gazem, którą zabezpieczono. Burmistrz przekazał rodzinie zmarłego kondolencje i podziękował służbom za szybką reakcję.